Halo, halo, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj z małym opóźnieniem, ale rozpoczynamy nasze zmagania z live'em, konkretnie z dziedziczeniem genów sprzężonych, z tematem, który jak już <clears throat> parokrotnie dzisiaj było wspominane, jest takim zagadnieniem, które na maturze pojawia się niezbyt często, natomiast wtedy, kiedy już się pojawia, to sprawia wiele, wiele przeszkód i bywa czasami utrudnieniem. Moi uczniowie od już kilku lat proszą mnie zawsze przy okazji powtórek z genetyki, aby ten temat dziedziczenia genów sprzężonych był poruszany i też chciałbym Wam ten temat dzisiaj przybliżyć. Jak dowiedzieliście się z dzisiejszych takich krótkich wstawek, które przygotował dla Was Kuba, one znajdują się jeszcze na live z naukowców, to musicie pamiętać ten bardzo fajny i bardzo obrazowy przykład, którym posłużył się Kuba, czyli mianowicie, słuchajcie, czym są geny sprzężone, no nie? Słuchajcie, to jest mniej więcej tak, tych genów mamy dziesiątki tysięcy, Kuba powiedział. I w sytuacji, kiedy każdy gen leżałby na innym chromosomie, prawda, no to wtedy doszłoby do takiej paradoksalnej sytuacji, że tych chromosomów musielibyśmy mieć w komórce no te kilkanaście tysięcy, prawda? No bo każdy gen zajmuje każdy jeden chromosom. Tymczasem ta sytuacja wygląda kompletnie inaczej. Dochodzi tutaj do czegoś takiego, że oczywiście określone geny mogą leżeć na jednym chromosomie, mogą leżeć wspólnie, prawda? Czyli one też się będą dziedziczyły razem, prawda? Moi drodzy, chromosomów w komórce człowieka mamy 23 pary, prawda? Niektóre z tych genów są położone na jednym chromosomie, natomiast w zdecydowanej większości To znaczy dużo genów też jest położonych po prostu na różnych chromosomach, tak? I te geny, które będą na różnych chromosomach, to są mniej więcej tak jak te łódki, prawda? Będą także w sposób kompletnie niezależny od siebie po prostu działać. Więc to tak wygląda, moi drodzy. Ten temat dziedziczenia genów sprzężonych jest tematem bardzo ważnym, dlatego że on w pewien sposób pozwala Wam na takie dosyć, dosyć dobre zrozumienie tego całego tematu, który tutaj w genetyce jest. Moi drodzy, tutaj mam dla Was takie pewne wprowadzenie, takie pewne zadanie. Zobaczcie, u pewnej rośliny geny warunkujące wykształcenie fioletowego barwnika płatków korony i rozłożystego kwiatu leżą na jednym chromosomie. Skrzyżowano osobniki o następujących genotypach A małe, A małe, B duże, B duże razy A małe, przepraszam, razy A duże, A małe, B małe, B małe i uzyskano następujący rozkład genotypów. Zobaczcie, mamy tutaj heterozygotę 178 osobników, mamy tutaj tą pojedynczą, o taką, prawda, mieszaną formę 428 osobników, mamy taką formę A duże, A małe, B małe, B małe 401 osobników i A małe, A małe, B duże, B duże 164 osobniki. Moi drodzy, co musimy zrobić? Musimy ocenić to, co w swoją drogą tutaj jest w zadaniu pierwszym, prawdziwość powyższych twierdzeń. Moi drodzy, zobaczcie. Podczas procesu crossing over dochodzi do wymiany fragmentów chromosomów pomiędzy dwoma chromatydami siostrzanymi chromosomów homologicznych. Moi drodzy, zobaczcie proszę, jak to działa. Już Wam pokażę. Jeżeli macie chromosom, to proszę pamiętajcie, że chromosom może się składać z jednej chromatydy, ale może być tak, moi drodzy, że chromosom będzie składał się również z dwóch chromatyd, czyli będzie tutaj centromer i będzie tutaj następnie druga chromatyda, prawda? To jest chromosom homologiczny, który pochodzi z jednej pary. Ja tylko Wam przypomnę, że może być tak, że chromosom, który znajduje się w tej samej parze chromosomów, on również będzie posiadał dwie chromatydy i będzie posiadał tutaj centromer, prawda? Zobaczcie, te dwa chromosomy, które tutaj są, to są właśnie chromosomy homologiczne, prawda? One są dokładnie z tej samej pary.
Chromosomów. Posiadają chromatydy tak zwane siostrzane, prawda? I zobaczcie, proces crossing over, który leży u podstaw procesu zmienności genetycznej, jest tym procesem, gdzie te chromosomy będą ulegały generalnie pewnemu takiemu tutaj rozdziałowi, prawda? To znaczy dojdzie do wymiany odcinków pomiędzy chromatydami niesiostrzanymi, ale w chromosomach homologicznych. Zobaczcie, czyli na przykład spróbuję zaakcentować tutaj, może damy sobie inny kolor wyróżnienia. Zobaczcie, ten fragment chromosomu będzie wyglądał, no tutaj na przykład tak, prawda? Trochę go pokoloruję na żółto. No i zobaczcie, na czym polega crossing over. Proces crossing over polega, moi drodzy, na tym, że dochodzi do pewnej swojego rodzaju wymiany, przepraszam, dochodzi do pewnej swojego rodzaju wymiany pomiędzy tymi chromatydami, ale nie siostrzanymi w zakresie chromosomów homologicznych, nie? To są chromosomy homologiczne.